Hej, witajcie na kanale XimX, gdzie przetestuję napój ekipy, ale nie w wersji świątecznej, jak już jest taki, ale normalny. No to chodźcie, smak cytrynowy, no to zapraszam do oglądania. Okej, ale nie jest nagrywam vloga, nie nagram to do vloga, ale przetestujmy. Ale już przetestowało, bo że dobre. To 3, 2, 1. Dobre!
Dobre.
No, <laughs> coś powiedział. Ale do kubka pogrzeję, jak to wygląda. Słuchajcie, to już nalewujemy.
Dobre.
Patrzcie. Zobaczcie. Jeszcze jest. O ja, wylało się. No to jeszcze raz można pić to jak raz na jakiś czas. Zostawię sobie to na upominek. I tak to wygląda. I tak jest kolor. Cytrynowy nawet. Chciałam powiedzieć truskawkowy, tak sobie napijemy się. Pokażę wam, jak wygląda ten pudełko. Znaczy, chodzi tam nie było. Ale pachnie, wąchajcie. <laughs> Ładnie. Tak, moim ulubionym zapachem. Zatestujemy tak. Niam. Nie smakuje tak samo jak cola, ale bardzo pyszne. Polecam. Dobrze, inspirowane lodami ekipy. Edycja limitowana. Smak truskawkowy. Z korala, patrzcie. Logo ekipy naszej. Ale DTE jest pisał na internecie, że jest okradzione z Adidasa? Nie ma tam E. A jest, ale takie. Nie ma takiego, tylko taki chyba. Zapomniałem. <clears throat> A E to było. Bardzo pyszne, widzowie. Ale nagram na TikToka. Poczekajcie, no. To, ale oto to koniec. Bardzo pyszne, polecam. Niam, niam. Gdzie? Pa! Dziękuję, że był to, ale bardzo krótki, ale pa!